Dzień dobry Państwu. Dostałem dziwną informację, <clears throat> że ponoć niektórzy podatnicy w Polsce mają czarną kropkę przy PESEL-u. Co oznacza czarna kropka? Jak czarna ospa, jak czarna śmierć. Podobno. Proszę Państwa, zastanawiam się, ale mam wrażenie, że coś jest na rzeczy. Bo czy to jest możliwe, żeby w takim państwie jak nasze <clears throat> urzędnicy zachowywali się tak, jakby chcieli koniecznie zabić? Mówię to do urzędników tak zwanego Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Bandycka instytucja, która jest oderwana zupełnie od rzeczywistości. Nie wiem, ja tylko sprawdzam, po prostu zastanawiam się, tam jest znak zapytania. To nie jest w żaden sposób stwierdzenie, to jest po prostu pytanie. Ponieważ jak wytłumaczyć coś takiego, że bandyci na przykład siedzący w placówce w Chrzanowie, pomimo wielokrotnych pism, merytorycznych pism, dotyczących mojego stanu, że tak powiem, w związku z prowadzeniem chorej działalności gospodarczej, ponieważ w Polsce się tylko chore działalności gospodarcze prowadzi, zwłaszcza dzisiaj w epoce covidian, gdzie nie wiadomo do końca, w którą stronę ruszyć i co zaplanować, czy w ogóle da się tutaj coś planować, skoro terror jakiś maseczkowy trwa, jakieś różne dziwne wychodzą z obostrzenia, które mają absolutnie inny oddźwięk niż rzeczywistość zgonów, czy tam zarażeń i tak dalej. Tu chodzi bardziej o wyniszczenie gospodarcze, o zniszczenie wszelkiego rodzaju posiadanego mienia, firm, które były prowadzone latami, budowane cegiełka po cegiełce, które po prostu przynosiły <clears throat> możliwość przeżycia nie tylko właścicielom, ale też i pracownikom, którzy w nich pracowali. Wiadomo, że firmy są różne, różne, ale tam, gdzie szanuje się pracownika, tam, gdzie po prostu pracownik też rozumie to, że jedzie się na jednym wozie z właścicielem, to jest zupełnie coś innego.
No ale co począć, proszę Państwa? Wrócę może do ZUS-u. Czarna kropka przy PESEL-u. Po prostu bez względu na okoliczności, na cokolwiek, nigdy człowiek nie uwolni się od katów, którzy żądają pieniędzy, z których nie jesteś w stanie zapłacić. I jeszcze oni działają tak bezkarnie, że można powiedzieć, działa to tak, jak ma zadziałać właśnie w przyszłości system związany z chipowaniem i totalną kontrolą. Bo jak zrozumieć inaczej rzecz, że, proszę Państwa, jest powiązany ZUS z bankami w taki sposób, że przez 7 lat bezkarnie zajmują konto permanentnie, z drugiej strony oczekując jakiegoś wpływu. Jeżeli człowieka pozbawiono zupełnie jakichkolwiek środków finansowych i możliwości działania na rynku, to jak można oczekiwać pieniędzy? I to jest 7 lat, proszę Państwa. Druga wojna światowa trwała 6 lat. A oni dalej swoje robią. Bandyci, mordercy po prostu w ZUS-ach. I proszę Państwa, stawiam teraz tezę, że więcej osób zostało zlikwidowanych poprzez niszczycielskie działanie tych chorych instytucji, gdzie pieniądz jest tylko i wyłącznie narzędziem do zabijania, do eksterminacji ekonomicznej ludzi. Bo pieniądz tak naprawdę dzisiaj stał się narzędziem do dokonywania takich cyrków jak obecna epoka covidian, gdzie nawet prezydent Ghany powiedział, że to wszystko zostało zaplanowane. Łukaszenka też mówił o tym, jak to wszystko funkcjonuje. Czyli z tego wynika, że u nas w Polsce, na górze, tam w rządzie i w ogóle w instytucjach są bandyci, którzy tylko patrzą swoim pragmatyzmem i możliwością zarobienia lub zniszczenia kogokolwiek, bo niektórzy myślę, że się bardzo dobrze orientują, że to nie ma nic wspólnego z żadną chorobą. Tylko trzeba wykorzystać moment. Mamy czas na to, żeby coś zrobić, przejąć może jakąś firmę, może kogoś zniszczyć, dojechać zupełnie. Wręcz zabić, proszę Państwa. Bo niektórzy może są już sprawdzeni nawet pod względem psychicznym, że nawet nie wyjdą z domu, no bo przecież się unosi wirus w powietrzu. Czasami widać po niektórych, że mają histerię w oczach lub jakiś obłęd. Niosąc maskę i jeszcze na dodatek przyłbicę. Naprawdę powinno być ogromne odszkodowanie dla ludzkości za doprowadzenie ludzi do takich właśnie histerii.
Ale to ja mówię dzisiaj o tym. Czy ktoś to będzie w przyszłości robił? Nie wiem. Kwestia tego, czy w ogóle ludzie będą chcieli zatrzymać ten walec kretynizmu i jakiegoś etapu idiokracji, proszę Państwa. Ja nie wiem. Ja nie wiem po prostu. Wiem jedno. Zostawienie i bycie obojętnym wobec tego, co dzieje się dookoła nas, jest przyzwoleniem na działanie wszelkiego rodzaju niegodziwości i bandytyzmu, które nas otacza. <clears throat> Czarna kropka. Być może czarna kropka jest postawiona przy mnie, bo przecież w żadnym sądzie nikt nie podjął sprawy, że jak można po prostu uznawać umowy notarialne bez podpisu za ważne, co doprowadziło do właśnie zniszczenia firmy i przez to brak możliwości płacenia składek ZUS-u, ani w ogóle podniesienia się. Na szczęście mam ręce i nogi i jeszcze jakoś zarabiam, czy to fizycznie, czy w jakikolwiek inny sposób, żeby przetrwać tu, na tym chorym rynku. Ale jak zabiorą bezgotówkowe, to w tym momencie ja leżę, proszę Państwa. Bo przecież ci bandyci dopiero niedawno zwolnili konto i ja się zastanawiam w ogóle, czy warto korzystać z tego konta i tam czasami człowiek musi mieć jakieś możliwości nawet otrzymania, nie wiem, pieniążków za jakieś tam sprzedaż zdrowej żywności, czy jakichś tam innych rzeczy, którymi się tam czasem zajmuje. Czy nawet cokolwiek. Zastanawiam się, kiedy znowu przyjdzie jakiś idiota i stwierdzi, że trzeba mi zabrać ostatnią stówkę, tak jak mi zrobiono, proszę Państwa. I to jest właśnie ten nowy system. Zabicie ludzi, którzy myślą. Zabicie ludzi, którzy coś chcą tworzyć, coś dobrego. Bo wszystko, co jest dobre, muszą tworzyć korporacje. Dziękuję.